Premiera War Within już właściwie za nami. Udało mi się pograć przez 3 dni tak zwanego Early Accessu, a teraz podzielę się z wami moimi przemyśleniami na temat nowego dodatku. No witam YouTube, z tej strony Smayro, a dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o The War Within. Najpierw chciałbym zahaczyć troszeczkę fabułkę. Przenosimy się do krainy Khaz Algar, w którym to rozgrywa się akcja dodatku. Są to takie krainy, na których właściwie jedyne, co nas powinno interesować, to to, że mieszkają tutaj zarówno Erfeni, czyli tacy krasnoludzi niedotknięci jeszcze Curse of Flesh, więc są zbudowani z kamienia, oraz mamy tu też królestwo Nerubów, zwane Azj-Kahet, którym rządzi pewna dość skorumpowana księżniczka. A skorumpowana dlatego, że główny antagonista dodatku, Xal'atath, przekonała ją podstępem, by ta jej pomogła, a w zamian za to Xal'atath uratuje jej królestwo Nerubów i da im moc, która pozwoli im wznieść się na wyżyny, korzystając ze swojej potęgi Voidu. Xal'atath, czyli antagonista naszego dodatku, jest całkiem ciekawą postacią. Jest to takie, można powiedzieć, uosobienie Voidu, czyli ciemnej strony World of Warcraft, który przejął ciało pewnej Void Elfowej akolitki. Także nie, ta Void Elfka to nie jest prawdziwy Xal'atath, to po prostu powłoka, którą aktualnie przyjął. Początkowa cutscenka dodatku bardzo zadymiasta i zresztą bardzo mi się podobała, mniej więcej nakreśliła nam, jak będzie wyglądać reszta i jak bardzo Xal'atath może namieszać oraz jak bardzo chaotyczna jest to postać. Co mi akurat bardzo się podoba. Chaotyczny antagonista to fajna sprawa, bo nigdy nie wiemy, czego się spodziewać i nigdy nie wiemy, co przyniesie jutro. Niestety w Early Accessie nie było jeszcze dostępnej całej fabuły, mogliśmy zrobić tylko tam od 70 do 80 levela. Ta od 80 levela jest zablokowana za questami, które jeszcze nie są dostępne, a będą dopiero w późniejszej premierze. Ale póki co fabuła zapowiada się ciekawie, na pewno dużo bardziej ciekawie niż to, co było w Dragonflightach, chociaż i tutaj nie brakowało dziwnych momentów i czasami czułem się, jakbym grał w grę Lego, bo fabuła była momentami dosyć infantylna oraz nie zabrakło też upierdliwych postaci, jak chociażby Anduin. Jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, szybko zobaczcie, o co chodzi po zagraniu. Ogólnie fabułę oceniałbym na plus, wydaje mi się, że jest to bardzo dobry początek, z którego niejedno można wyrzeźbić, co całkiem dobrze rokuje na całą trylogię World Soul Saga. Kolejnym elementem, o którym chciałbym wspomnieć, jest gameplay. Ogólnie postacie troszeczkę zmieniły się z Dragonflighta, co prawda drzewko talentu zostało takie samo, ale mamy dostęp do hero talentów. Hero talenty niestety leciutko mnie zawiodły, myślałem, że będziemy mieli troszeczkę większy wybór. Niestety każda specjalizacja ma dostęp do dwóch drzewek i w tych dwóch drzewkach odblokujemy wszystkie punkty, ewentualnie mamy jeden, dwa bądź trzy wybory, który talent konkretnie chcemy wybrać, ale oprócz tego wymaksujemy wszystko, więc wybór jest mniejszy, niż się spodziewałem. Nie zmienia to faktu, że drzewka hero talentów całkiem fajnie dopełniają konkretne postacie. Ja aktualnie gram Elemental Shamanem z drzewkiem pod błyskawicę i polega ono na tym, że używając Maelstromu, czyli takiego głównego zasobu szamana, co 300 użytego Maelstromu, mój pocisk błyskawic zmienia się w tak zwany Tempest, czyli taką błyskawicę, która spada z nieba i robi bardzo dużo obrażeń obszarowych. Jest to fajne dopełnienie mojej klasy, które daje bardzo dużo satysfakcji, bo czuję się, jakby mój szaman był taką baterią, która się ładuje, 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 a w pewnym momencie wybucha w bardzo satysfakcjonujący sposób, bo nie dość, że ładnie to wygląda, to jeszcze bije bardzo dużo obrażeń i widzimy, jak nasz pasek w DPS meterze nagle wzrasta. Death Knight na przykład ma coś takiego, że może sobie wsiąść na konia, na którym może jeździć prawie cały czas, co rozwiązuje troszeczkę jego problemy z mobilnością i wpisuje się w fantazję takiego Rider of the Apocalypse, czyli maini Death Knighta również będą zadowoleni. Z tego co wiem, hero talenty w zależności od klasy są fajniejsze bądź nudniejsze, niektóre bardziej lub mniej zmieniają postać, ale ogólnie rzecz biorąc myślę, że jest to fajna zmiana, która troszeczkę dopełnia poprzednie talenty z Dragonflighta, które w moim osobistym odczuciu były całkiem spoko. Także gameplayowo jest całkiem solidnie, nie różni się to jakoś znacznie od Dragonflighta, ale uważam, że jest to fajne rozwinięcie formuły, która tam się znajdowała. Akurat sam gameplay w Dragonflightach, jeżeli chodzi o postacie, wcale nie był taki zły. Jeżeli chodzi o krainy, mamy dostęp do czterech nowych krain: Isle of Dorn, Hallowfall, The Ringing Deeps oraz Azj-Kahet, czyli Królestwo Nerubów. Trzy z czterech krain są osadzone pod ziemią, co mi osobiście odpowiada, nie każdemu musi się to podobać. Krainy są przepiękne, wyglądają bardzo ładnie, całkiem nieźle się po nich porusza i wydaje mi się, że dużo łatwiej używać na nich Dragon Ridingu niż chociażby w Dragonflight. Co prawda wyboje typu góra-dół dalej zostały, ale jest ich znacznie mniej i w takim Isle of Dorn lub Azj-Kahet, gdzie jest głównie płasko, poruszanie się Dragon Ridingiem jest bardzo łatwe i przyjemne. Mamy też typowe dla World of Warcraft aktywności, możemy zbierać sobie jakieś ukryte skrzynki, możemy robić eventy, możemy robić world questy, gdy zrobimy już fabułę, zbierać glyfy, które nagrodzą nas mountem, czy robić delwy. No właśnie, delwy. Co sądzę o delwach? Delwy to taki, powiedzmy, nowy Torghast, ale dużo mniej upierdliwy. Są to takie dungeony, które można robić samemu w 2, 3, 4 lub 5 osób. W tym dungeonie mamy dostęp do pomocnika, którym jest Brann Bronzebeard, a samego Brana możemy sobie ustawić, żeby był DPS-em bądź healerem i dać mu różne przedmioty, które ułatwią nam przemierzanie wspomnianych delwów. Same delwy porobiłem już dosyć sporo i jeszcze mi się nie przejadły, ale wydaje mi się, że jeżeli będziemy zmuszeni do spamowania ich, jednak mimo wszystko zrobią się dosyć nużące. Fajną sprawą w tych delwach jest to, że mamy ich aż 11 poziomów. Do tej pory mieliśmy dostęp tylko do 3 w Early Accessie, które były szczerze bardzo proste. Itemy, które tam dropiły, nie były jakieś niesamowite, ale na maksymalnym 11 poziomie delwów będziemy mogli zdobyć itemy o poziomie aż heroicznego rajdu aktualnego kontentu. To jest pierwszym takim momentem w World of Warcraft, gdzie solo gracz może dojść właśnie solo do aż tak wysokiego poziomu. Także solo gracze na pewno będą tym zachwyceni, aczkolwiek nie wiem, czy po dłuższym graniu nie stanie się to nużące. Mnie na razie jeszcze nie znudziło, delwy są całkiem fajne. To takie mniejsze dungeonki, bardzo szybkie zresztą, w których mamy do wykonania taką, powiedzmy, pomniejszą fabułkę. Na przykład wchodzimy do dungeona nerubiańskiego i używając miotacza ognia palimy sieci w okolicy, żeby potem przejść, pozabijać kilku nerubów, zrobić jakąś prostą zagadkę logiczną, na końcu zabijając bossa i zdobywając loot. Na końcu każdego delwa mamy też taką skrzyneczkę, którą można otworzyć specjalnym kluczem, który zdobywamy z różnych aktywności, a z której to mamy gwarantowany większy loot. Także to nie jest tak, że wchodząc na każdego delwa zawsze mamy szansę na jakiś giga loot, tylko do tego musimy mieć klucz, który zdobywamy, robiąc inne aktywności. Ogólnie całkiem spoko pomysł, aczkolwiek od razu widać, że jest on nieco gatekeepowany i nie możesz po prostu wejść i się ubrać w najlepsze itemy, tylko mimo wszystko zajmie to jakąś sporą ilość czasu. Jeśli chodzi o dungeony, póki co praktycznie wszystkie, które robiłem, są świetne, zarówno designowo, jak i to, jaką mają długość. Gdyż dungeony w The War Within, praktycznie wszystkie poza paroma wyjątkami, są bardzo krótkie. Czemu według mnie to fajne? Ano wyobraźcie sobie, że któryś już miesiąc z rzędu robicie te dungeony na poziomie Mythic czy Mythic Plus. Dłuższe posiedzenie w takim dungeonie, które i tak robimy na czas, po prostu po czasie stanie się bardzo uciążliwe. A krótkie dungeonki, wchodzisz, robisz moment, wychodzisz, możesz lecieć następny. Mimo wszystko wydaje mi się, że to będzie dużo lepsze rozwiązanie, a dla lubiących dłuższe dungeony też kilka takich się znajdzie. Osobiście jestem fanem takiego podejścia, że mamy krótsze dungeony, ale będzie ich więcej. Co prawda na razie mamy dostęp do tylko 8, mam nadzieję, że mimo wszystko finalnie będzie ich więcej niż wcześniej, ale nawet jeżeli nie, taka krótsza forma mi osobiście bardziej odpowiada. Dajcie znać w komentarzach, co wy wolicie. Tak jak już mówiłem, sam design dungeonów jest bardzo fajny, najbardziej chyba podobają mi się te z Azj-Kahet, bardzo przypominają mi dungeony z WotLKa i taki vibe wotlkowy. Mamy tam fajne zastosowanie barw fioletowej, czerwonej, zielonej z takim jakby niebieskim ambientem, co wygląda bardzo fajnie i mrocznie. Poza tym w samych dungeonach mamy też dostosowane ciekawe mechaniki. Jest na przykład jeden dungeon z koboldami, w którym mamy do dyspozycji Wagonik. Na tym wagoniku jest świeczka, którą cały czas musimy podpalać, bo przechodzimy przez całkowicie ciemne tunele, a dzięki świeczce na wagoniku widzimy, co dzieje się wkoło nas. Oprócz tego musimy sam wagonik przepchać do samego końca torów, żeby odblokować przejście. Takich pomniejszych minigierek w dungeonach jest bardzo dużo, niektóre są mniej, inne bardziej upierdliwe, aczkolwiek wydaje mi się, że będzie to fajna odskocznia od po prostu bezmózgiego bicia mobów po drodze, chociaż z czasem również może stać się to upierdliwe. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o warstwę audio dodatku, niestety większość utworów była takim generic fantasy music. Niektóre brzmią, jakby ktoś wrzucił w AI prompt Disney Adventure Music. Fajnie sobie tam plumkałem w tle, ale nie jest to nic ciekawego, aczkolwiek mamy kilka perełek, jak na przykład soundtrack z Cinderbrew Meadery, który strasznie kojarzy mi się z Monkey Island i który to słyszycie w tle tego filmu. Także znajdą się jakieś fajne perełki, ale niestety większość bardzo mi się kojarzy z Dragonflightem, właśnie takim generic fantasy music, co może aż tak bardzo nie przeszkadza, ale mimo wszystko liczyłem na troszkę więcej. Podsumowując, czy War Within mi się podoba? Póki co tak. Na razie jest to fajniejszy dodatek niż Dragonflight według mnie. Vibe krain dużo bardziej mi się podoba, to jak postacie działają dużo bardziej mi się podoba, aczkolwiek jest to dopiero początek dodatku. W World of Warcraft zawsze jest tak, że początek dodatku jest fajny, że wszyscy są nahypowani. Nie wiem, czy pamiętacie, ale nawet Shadowlandsy na początku były chwalone, a szczególnie pierwszy raid Castle Nathria, no a potem wiadomo, jak to się skończyło. Ten dodatek, z tego co kojarzę, ma mieć troszeczkę mniej patchy, mamy dostać chyba dwa takie duże patche, które podobno mają być zawartością większą niż zazwyczaj, ale zobaczymy, jak to będzie, wiecie, obiecanki, cecanki, jak to zwykle bywa. Póki co bawiłem się bardzo dobrze, nawet z zablokowanym contentem z Early Accessu, bo nie mogłem sobie na przykład dokończyć fabuły czy sprawdzić Erfena. A i warto jeszcze wspomnieć o systemie Warband, dzięki któremu teraz cały progres jest zapisywany na nasze konto, no praktycznie cały progres, bo niektóre rzeczy jeszcze zostały na postaci, ale większość jest zapisywana na naszym koncie. Mamy też bank, w którym możemy sobie wrzucać itemy dla innych naszych postaci czy pieniądze. Serwery i frakcje zostały połączone oraz mamy teraz cross-serwerowe gildie, czyli na przykład grając na Silvermoon można sobie bez przeszkód dołączyć do gildii na Burning Legion. Nie ma znaczenia, czy jesteście w Hordzie czy w Alliance. Jako że Retail to właściwie całkowicie inna gra niż Classic, takie rozwiązania mi nie przeszkadzają i wydaje mi się, że nawet może bardziej pasują do tej iteracji gry, gdyż ten konflikt Hordy i Alliance niestety został już w przeszłości i teraz gra w każdym razie w moim odczuciu opiera się troszeczkę na czymś innym. Także takie cross-faction, cross-serwery chyba są ok. Dajcie znać w komentarzach, czy wy czekacie na War Within, czy może już graliście, jakie są wasze przemyślenia na temat tego dodatku, a ja zapraszam was na mojego Twitcha, gdzie będziemy sobie streamować War Within jeszcze przez jakiś czas. I będziecie sobie mogli na własne oczy sprawdzić, jak wygląda ten dodatek oraz zastanowić się, czy właściwie warto go kupić. Pozdrawiam Smayro Live i widzimy się w Azeroth.